Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
A więc witajcie mordy, witajcie z tej strony Jart. I słuchajcie, jak widzicie, <laughs> gdzie my jesteśmy, what the fuck, co się dzieje w ogóle, nie? Dokładnie tak, otwieramy, <laughs> słuchajcie, 54 staki Cobblexa. Tak, dokładnie. Będziemy to sobie otwierać z tym oto panem tutaj, panem mistrzu. On bierze połowę, ja biorę połowę, czyli 27 staków na łeb, że tak powiem. I mam nadzieję, że się wam taki odcinek spodoba, słuchajcie. Zbieraliśmy to łącznie z mistrzem, słuchajcie, 5 dni, więc mam nadzieję, że docenicie i walniecie u mnie. Mam nadzieję, słuchajcie, trzymam kciuki, że walniecie u mnie chociaż 50 łapek w górę, ze względu na to, że nie mam telewizji i tak dalej, to liczę chociaż na te 50 łapek od was, mordeczki, i mam nadzieję, że wam się to uda wbić. Słuchajcie, pod ostatnimi filmami raczej wam bardzo, bardzo, aż to bardzo idzie aktywność w górę, czyli pod ostatnim filmem właśnie tym dzień 3 z MCHC wbiliście 1000 wyświetleń i 40 łapek, za co wam naprawdę, ale naprawdę bardzo dziękuję. No i co, no myślę, że to nie będziemy, słuchajcie, przedłużać za długo. Tutaj mamy, słuchajcie, śmieci. Ja sobie te perełki odłożę. Mieczyk tak samo odłożę, wezmę sobie koksa, mięso i ten. Także tak będzie wyglądała sprawa, że ja sobie rozsadzę tu pasek, mistrzu sobie tu rozsadzi i będziemy zbierać, słuchajcie, kobyliksy będziemy rozstawiać i je niszczyć i wszystkie itemy będziemy wkładać do tych dwóch skrzyń. Na końcu zrobimy podsumowanie i myślę, że będzie git. Także dobra, ja już to nie przedłużam i lecimy. Yo!
My father told me when I was young, don't play with fire, be careful, son. But we were flames and fell in love. We burnt the cities down, down.
Thought you learned your lesson. You won't be lonely if you fall in love. Over and over again and again. My mother told me when I was young, we inspire, sorry son. You won't be lonely if you fall in love. Over and over again and again. I'm living my life according to the law of attraction. It's like camera action. I never wanna die. I'm living that life with no direction. I thought you learned your lesson. Thought you learned your lesson. Over and over again and again. My father told me when I was young, don't play with fire, be careful, son. But we were flames and fell in love. We burnt the cities down, down. Thought you learned your lesson. You won't be lonely if you fall in love. Over and over again and again.
Dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, jest aktualnie u mnie 23, u was północ w Polsce. Słuchajcie, <laughs> jak widzicie, to uzbieraliśmy z tych 54 staków Cobblexa, z tej całej skrzyni. Ogólnie, no, słuchajcie, no, <laughs> itemów, zobaczcie, tu posegregowaliśmy te najważniejsze, najcenniejsze itemy. To jest to, co zdobyliśmy z całej skrzyni CobbleXów. Słuchajcie, opłaca się zbierać CobbleXy, uwierzcie mi, bo zobaczcie, ile zdobyliśmy pereł. Mistrzu miał, słuchajcie, pomysł taki, że połowę tego da dla swoich widzów. Na 200 łapek bodajże. Słuchajcie, ja postanowiłem zrobić podobną rzecz. Jeżeli wbijecie pod tym filmem 100 łapeczek w górę, połowę, że tak powiem, połowę moich itemów i jeszcze połowę <laughs> ja wam dam, słuchajcie, na kordach i gdzieś je, słuchajcie, poukrywam, więc jak coś, to kordy będziecie mieli pod opisem, w komentarzu raczej na 100 łapek, więc myślę, że będzie spoko, także dobra, ja byłem Jart, ze mną był Mistrzu, trzymajcie się, do zobaczenia i elo.